Jak dobrze wiemy, drill w Polsce jest dosyć mocno szkalowany. Przez akcję w Poznaniu czy chociażby drillowców ze schodków w Warszawie. Dzisiaj przebiorę się właśnie za drillowca i będę trollował ludzi na Ome TV. A wy jeżeli jeszcze nie subskrybujcie, to subskrybujcie oraz łapkujcie ten film. Ponadto widzowie, wbijajcie na Discorda, który jest w opisie, ponieważ ruszył mój nowy Discord. Halo, ej, jakiej muzyki słuchasz? Słuchasz drillu?
No tak nie do końca.
A czego słuchasz?
Travis Scott? Najczęściej w sumie.
<laughs> Travis Scott! O!
Uuu, braciak!
Drillowie! Yeah, shatas, shatas!
Braciak!
Co tam?
Nie no, zajebiście, bratku.
Dobrze, braci się nie traci, widzowie, jak traci, to nie braci. Wiadomo jak jest.
O chuj, jaki drillowiec.
Czego słuchasz?
Ja?
No.
To zależy. Ja wszystkiego słucham, oprócz disco polo.
A słuchasz drillu?
No.
Jakiś Malik Montana, coś ten? Czy nie?
To jest drill według ciebie?
No a nie?
No tak średnio bym powiedział.
No to jesteś chyba jakiś lekko, wiesz, nie?
A, ty jesteś drillowcem, kurwa, ze Złotych Tarasów.
Może i tak, a co? No to dawaj na schodki, zobaczymy.
Gówno. Dawaj, dawaj.
No to przyjeżdżaj, kiedy? Jutro? Będziesz jutro?
Wyskoczysz ze swoją bandą, kurwa, lamusów i co mi zrobicie?
Stary, ty chyba nie wiesz, z kim rozmawiasz, nie?
Przecież ja bym cię, kurwa, do wora skitrał.
Ty chyba nie wiesz, z kim ty rozmawiasz.
Wywiózł cię do lasu w bagażniku.
Ty chyba nie wiesz, z kim ty rozmawiasz.
No z drillowcem, kurwa, ze schodków, lamusem jakimś.
Przecież ja bym cię, stary, na strzała poskładał.
O kurwa, faktycznie.
Przecież jesteś chudy człowieku jak drabina z Minecrafta.
Siema!
Siemano!
Siemano!
Słuchasz drillu?
Je.
Kogo słuchasz z drillu?
To ten cały drill? Patrz.
Ej, to chyba prawdziwy drillowiec.
Je. Je.
Yo! Zrobiłbym tak samo, stary, ale patrz, czekaj, patrz, patrz.
A to ten cały drill polski, co?
Widzisz? Mam, stary, nie mam gaci na sobie.
Nogi nie możesz podnieść.
Nie no, po prostu, stary, no jak ma...
Ty nóg nie masz, jak mamon.
No, ale ja mam kolano ci podnieść, chłopie, na wysokość czoła, ty jesteś rozjebany? Ja na wózku jeżdżę, ty się śmiejesz.
A rozjebać cię, kurwa.
A rozjebać cię, kurwa, co? Chodź tu, chodź.
A rozjebać cię, kurwa.
No dawaj, no to dawaj, no to dawaj, to dawaj. Dawaj schodki jutro.
No to dawaj, no to dawaj.
Nie, to dawaj schodki jutro, zobaczymy, no.
Schodki? Nie, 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 ja jestem akurat królem schodków. Nie podbijaj, nie podbijaj, to nie twój ten, nie twój poziom.
Bracie, jak ja ci robię siata, zrozumiesz, robię ci drive-by, drive-by shooting w twoją szkołę, rozumiesz?
Klik, klak, klik, klak, bang.
Klik, klak, człowieku, pyk, pyk, rozumiesz co chodzi?
Drive by, drive by. Ba, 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 ba.
Dobra, jutro schodki.
Głowa nisko, głowa nisko, stary, głowa nisko lepiej.
No, dobra, ty łapy lepiej do góry podnieść, bo cię, człowieku, chłopaki dojadą zaraz.
Dobra, dobra, przepraszam, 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 dajesz.
<sighs> No tak, no i bardzo dobrze, grzeczny jesteś. Drillowcem. O, CJ, nieźle. Drillowcem trzeba się urodzić.
Ale drill.
Co powiedziałeś?
Ale drill.
Ale słuchasz drillu?
No.
No.
A kogo słuchacie z drillu? Jakiś Malik, coś, Alberto? Ej, słuchacie drillu?
Czekaj, co?
Słuchacie drillu?
Nie.
Widzowie, drillowcy? Drillowcy są tutaj mega nieszanowani. Dlaczego tak jest?
Nie wiem.
Witam.
Siema.
Słuchacie drillu?
Tak. Tak.
Kogo?
Nałogowo. Rusiny.
O, to jest dobry ogólnie artysta.
Rel.
Słuchajcie, a co, czego jeszcze słuchacie dobrego z takiego z drillu?
Z drillu? Nie wiem.
A jakiś ten, Malik Montana, coś?
Tak, Malik Montana.
Halo.
Słuchasz drillu?
Nie.
To zacznij.
<laughs> Po co?
A czemu nie?
Jestem starym pokoleniem, wolę rapsy.
To zacznij słuchać drillu. Pozdro. Halo.
Nie, no weź.
Co?
Weź coś, zaśpiewaj coś.
No ale co mam ci zaśpiewać?
Co umiesz?
Co to jest koncert życzeń?
Tak.
No to czekaj. Tego wieczoru wyrwij mnie z domu. Coś tam. Już nie peleryna, tylko dres z Ortalionu. Bądź moim superhero. Bądź moim superhero. Bądź moim superhero. Hero.
Kurwa, nawet repertuar. Nawet pięknie zatańczyłeś.
No tak, wiadomo. My drillowcy umiemy dobrze tańczyć.
Dobra.
Ty srasz teraz?
Ta.
Ta, właśnie robię kupę.
O, ale drill, bratku.
No ty masz loczki, stary, i nosisz kaptur, we.
No kurwa, i chociaż jakoś wyglądam. Nie jak ty w kominiarze.
Stary, jak ty musisz chodzić, bo nie masz samochodu, beka z ciebie, a my prawdziwi drillowcy jeździmy prawdziwymi gelendami, chłopie, QG63 AMG, rozumiesz? Robimy drive-by, człowieku, na takich typków jak ty.
I co, kurwa, pierwszy zakręt i kurwa drzewo jest twoje, p***le.
Ty, ale to ty masz grzywkę jak taki właśnie, o. Halo, <laughs> ty kurwa, Sebastian Alvarez, co tam Sentino? Widzę, że licówki zrobione, elegancko.
Lekko.
Słuchacie drillu?
Tak.
O, jestem śliczny.
Jestem śliczny!
Spoko, nie?
Uuu. <laughs> Cześć alternatywko.
Cześć.
Jak to?
Spoko, słuchasz Rusiny?
No, no.
A jesteś śliczny?
<laughs> Nie, nie. Jestem śliczny. A.
Kogo słuchasz z drillu?
Malik Montana.
Ja też.
No nie chcę dlaczego.
Tego wieczoru. Ej.
Wyrwij mnie z domu.
Mam nowy dres z Ortalionu. Bądź moim superhero.
Superhero. Bądź moim superhero.
<laughs> Przestań. Jezu, Zuzka, przestań. Przestań mi pokazywać, Zuzka. Hej, no weź.
Oh my type.
Lubisz gangstera?
No, ciebie lubię.
Gdzie byś zabrała mnie na pierwszą randkę?
A to ona ma ciebie zabierać.
Ale to jest tylko pytanie, nie? Gdzie bym cię na pierwszą randkę zabrał? Myślę, że do chłopaków, normalnie.
Skip.
Co skip? Co skip? Nie, nie, nie.
No dobra, no słucham dalej, ja słucham.
Trunków alkoholowych nie pijemy. Normalnie Poszlibyśmy wysłać paczkę chłopakom dobrym do pod blok.
Pokaż tatuaże.
I no.
Teraz bicepsa.
Nie.
Ściągnij bluzę.
Może jeszcze mam szczekać, Czarne.
A jakie masz włosy? Jakie masz włosy?
No ciemne.
A dużo masz tych włosów?
No takie trochę długie są.
A masz zakola?
Nie mam.
Może lubi psy. Okej, mega fajnie.
Nie mam zakoli i mam buskuta.
A czemu masz taką bluzę na sobie?
Bo jestem drillowcem.
No cicho, ja próbuję poznać mojego chłopaka lepiej, halo. A ile masz lat?
20.
A który rocznik jesteś?
03.
Okay.
To tylko rok różnicy.
No, a lubisz
A co, jesteś starsza? No lubię starsze.
A no to smash.
A skąd jesteś?
Z Krakowa.
No i tutaj
Nie no, przyznaj się skąd jesteś, serio. Przyznaj się skąd jesteś. A ty skąd jesteś?
Z Warszawy.
Aha, no to Warszawa.
Nie, ja tylko tu mieszkam, ja stąd nie pochodzę.
I pytanie podstawowe, czy zapłaciłbyś za Ubera do Warszawy?
Ale skąd?
Z Konina.
Ja jestem fagata, sexy cipka z Konina.
No nie pierdol, że wy jesteście z Konina, no kurwa. Elo?
Witam.
Chcesz iść ze mną na teledysk? To mój kolega jest drillowcem i robi nuty. Chciałabyś iść na teledysk? Szukam ludzi tutaj na teledysk.
Ja drillowcem tak średnio.
Ale tylko wiesz, będziesz stała i to tyle.
Ja się nie nadaję do takich rzeczy, to trzeba wyglądać.
No ale będziesz miała kominiarę, nie?
A już mam.
Pokaż.
A mam w szufladzie, nie
No to pokaż, pokaż.
Jest trochę brudna, ale to się nie liczy.
To teraz ją załóż.
Nie.
O kurwa.
No.
Ej, czy ty drillujesz?
No, trochę.
A zatańczysz?
A co jak pies jestem na posyłki, że będziesz mi rozkazywał?
Drill.
Nie no, ja się zapytałem tylko, wielki gangsterze.
No, się możesz pytać kogo innego.
Drip, drip.
Oh no! Gringe!
Przecież ty masz farbowane włosy, człowieku, co ty w ogóle tu szczekasz?
Nie mam.
Masz włosy jak siano, chłopie.
Ok, co ty masz kominiarkę na bani w domu, śmieciu.
Drillowiec, drillowiec.
Ty, Denis Labryga.
Kurwa, dawaj po coś tam.
Słuchajcie, drillu?
Tak, tak.
Kogo dokładnie?
Malik Montana.
Prawidłowo. Trzymajcie się, siostry i bracia. Niech drill będzie z wami.
Drillowiec, siema.
No, siema, co tam u ciebie?
Dobrze.
Ile masz lat?
15.
Kłamiesz?
Nie kłam. 08 jestem, pierwsza klasa technikum.
Siemano.
Hej.
Ale ty masz pokój chyba 2 metry na 3 metry, co? Ale klita, ja pierdolę.
Ale zawsze wiesz coś.
To we wypierdol ściankę działową z dyśki i chuj. No. Podchodzisz do delikwenta i walisz mu z główki i wiesz.
Śmieję się, że mi to nie skurczy czoła, bo niektóre osoby mówią mi, że mam lotnisko.
A przyniesiesz mi Astek, to ty. Co ty to przyniesiesz? Wygląda jak Astek.
Co ty gadasz? Co ona gadała? Co? Co to było? Ha? Że mam kominiarkę, człowieku, kurwa. Ty.
Czekaj, stój, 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 proszę, stój.
No stoję.
Ocenisz tak flisa?
No, dojebany, a skąd jest?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Mama mi go na urodziny kupiła, spoko, nie?
Spoko, no, zajebisty. Ja jestem OG drillowiec ogólnie, bo zobacz, ja mam ten OG styl, nie?
Fajny, no.
A słuchasz drillu?
Słucham, słucham, no.
A kogo słuchasz z drillu?
Malika.
A kogoś jeszcze?
Nie, Malika praktycznie, no.
A Rusinę i no?
Nie, nie, mało ich słucham.
A tego, Alberto?
A ty?
I no. No ja słucham, wiesz, Alberto, Joseph, Baba Hasan, Trinkewasa, Malik właśnie, Rusina i no.
Troje.
Amadeusz Ferrari Roślik? Co jest?
No co jest, drillowco, co jest?
Co jest, kurwa, mordo?
No nic.
Ty jesteś łysy?
A no i co, że jestem łysy?
No ale to pytanie, kurwa, nie stwierdzenie, się pytam, tak?
Bo jeny, jak mnie wy wkurwiata wszyscy po kolei, to tacy kurwa drillowcy, ja pierdolę, bo tylko potrafię.
Co on gada?
Hej, piękny.
Hej, przecież nie widzisz mojej mordy, to jak myślisz, że jestem piękny, co ty?
Bo masz fajną bluzę.
A, dzięki, dzięki. No, czy jednak są zwolennicy drillowania tutaj?
Ja nie wiem, wszyscy chłopy, jakich znam. Masz miękkiego flaczka, czy masz biceps?
Biceps.
Miękki flaczek się.
To było niemiłe. Bo co, bo ja nie chodzę na siłownię od 2 tygodni, to co? Bo co? Bo tak, bo to że sflaczał od razu jest dosyć twardy. Co pierdala?
Makaron.
Z czym? To wygląda jak psia karma, tak szczerze trochę z makaronem.
Girl, nie.
<laughs>
Wow, siemano, dawaj jakiś drill, nawijaj.
A co ja jestem, kurwa, koncert życzeń?
No tak wyglądasz w sumie, to się sprzedajesz.
Aha.
Dzień dobry.
Co tam?
Ty jesteś DJ-em?
Ta, DJ, no.
Ty zagrasz coś?
No nie mam tu konsoli przed sobą, nie?
A właśnie, nie wiem, coś mi tak, te światła, to wszystko mi podpowiada, że jesteś DJ-em. <laughs>
DJ Czebany Jarmuch, pozdro. DJ Lolo, widzowie. No i widzicie, widzowie, zostałem w sumie tylko zwyzywany, że jestem drillowcem, więc trzeba przebrać swój kostium, nieszczęsny, szczerze zapociłem się w nim strasznie, nie? To jest tragedia, jest tak gorąco, a tak gorąco jest giga. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, pamiętajcie, drillowcy to też ludzie, nie wyzywajcie ich.